Sprowadź z nami auto z U S A. Na portalu w w w kropka bit u s a kropka p l sam wybierasz i licytujesz w U S A. Ponad sto aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej pięćdziesiąt trzy w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. Siedleccy rugbiści wreszcie zagrali na miarę swoich dużych możliwości. Pogoń wygrała siedemdziesiąt jeden do siedmiu z Arką Gdynia.
Myślę, że trochę podrażnieni tymi poprzednimi wynikami. Dzisiaj podeszliśmy z dużo większą koncentracją, zaangażowaniem i przede wszystkim od początku meczu narzuciliśmy swój rytm gry, chociaż mówię, ten mecz trochę początek przypominał mecz w Sopocie, tam również narzuciliśmy ten rytm gry, tylko ta nieskuteczność spowodowała, że, że nie byliśmy w stanie e, zdobywać punktów i zbudować tej przewagi. Tutaj nam się to udało. No myślę, że tak, że, że pierwszy taki mecz rzeczywiście, gdzie od początku do, do końca e, górowaliśmy na boisku i, i to przełożyło się na wynik końcowy.
Już po kilku pierwszych akcjach stało się jasne, że Pogoń nie przegra tego spotkania. Siedlczanie byli bezapelacyjnie lepsi od rywali. Do przerwy było czterdzieści do siedmiu, a ostatecznie mistrzowie Polski wygrali siedemdziesiąt jeden do siedmiu.
Wygrana cieszy, szczególnie z liderem e, tabeli. Arka to jest zawsze trudny przeciwnik, no ale my w końcu doszlifowaliśmy swoje pewne błędy, które e, było widać w poprzednich dwóch meczach z Ogniwem i z Orkanem. Także, także fajnie, że taki wynik, siedemdziesiąt jeden do siedmiu to naprawdę jest już dobra zaliczka potem na dalszą część sezonu. I, i co, my już się skupiamy na kolejnym tygodniu, na meczu z Juvenią.
czwartego października o trzynastej Pogoń zagra w Krakowie z Juvenią. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit u s a kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit u s a kropka p l.